Nie wiem, czy będzie Tatry widać. Gołym okiem widać. Tak, nie wiem, czy będzie widać. Szkoda, że nie podcięte są drzewa, bo by było więcej widać. W dole Grybów. Tam podobno pasmo Jaworzyny Krynickiej. Przynajmniej tak pan tutaj mówił. Tutaj na szczęście drzewa są podcięte, to coś tam widać. A wieża dosyć fajna, ciekawa. Nieźle stąd widać pętlę grybowską, znaną miłośnikom kolei. Spróbujemy coś nagrać.